Witam w kolejnym takim bardzo krótkim filmie. Będzie to film praktycznie tylko informujący o pewnej kwestii, o możliwości wyboru, pewnego rodzaju zagłosowania na serie, które szczególnie chcielibyście widzieć często na kanale, czyli takie serie, które po prostu będą regularnie realizowane. Cóż znaczy regularnie? Mam tu na myśli, że przynajmniej jeden odcinek tygodniowo będzie, a może i więcej. To nie jest tak, że pozostałe serie tutaj, które tutaj będę proponowała, że ich w ogóle nie będzie na kanale, ale w ich przypadku nie będzie tej, tego zagwarantowania, tej obietnicy, że filmiki y, będą. Y, w o... Już, już jestem zakręcona, zmęczona trochę jestem. W opisie oraz y, też w komentarzu będzie lista y, tematów proponowanych, y, w sensie serii, które ogólnie są na moim kanale, ale które biorę pod uwagę w przypadku takiej bardziej regularnej realizacji. Będzie ich jedenaście do wyboru, z czego nie wiem, myślę, że takie trzy, które zbiorą największą ilość zainteresowanych osób, będą po prostu realizowane regularnie. Dlaczego jedenaście, <laughs> dlaczego nie dziesięć? Bo oczywiście, jak już kiedyś wspominałam, jedenastka to moja ukochana mm, liczba. Będą tam takie serie jak na przykład y, recenzje perfumowe, reaktywacja cyklu perfumy dla początkujących, reaktywacja cyklu mainstream, recenzje perfum, y, niszowe zapachy szczególnie warte uwagi na przykład. Być może ulubieńcy perfumowi tygodnia albo miesiąca, y, z kosmetycznych może ulubieńcy kosmetyczni miesiąca, nie wiem, biorę coś takiego jeszcze pod uwagę. Y, także zapraszam do, y, do zostawiania informacji, komentarza, jakie serie szczególnie chcielibyście częściej widywać na moim kanale. Hmm, powiedzmy, będą one <laughs> jakby realizowane regularnie od przyszłego mniej więcej tygodnia, nie wiem, przypuszczam, że gdzieś środa, czwartek, także do środy będzie takie, powiedzmy, właśnie zbieranie opinii, coś w rodzaju e, głosowania. Także dziękuję za uwagę i do usłyszenia.